Przepraszam. No panie, kurde, no.
Ty nie wiedziałem, gdzie pan stoi.
No, <laughs> się świeciło przecież na minus jeden.
Poziom zero.
Bo my do góry.
Ja rozumiem, no ale to też może gdzieś się pani troszkę się przesunąć, no. Ja pierdolę, po prostu ludzie są pojebani, no. No i popatrzcie, chodź tu. I to robimy tak. Robimy tak. Mm, yy, dobowe.
Czasowe.
Siedmiodniowy. Ulgowy, siedem dni, normalny, nie, czy nie, nie poza strefę, jedna sztuka, kupuję. Dalej. Yy, płacę kartą. No to weź sobie go. Jest normalny, nie jest zmienny nawet.
No.
Popatrzcie.
O. To jest masz.
Jest. Hmm?
Pornolowa ta winda.
Oj, kurwa, trochę długo trzeba czekać, osiem minut.
A która? A czwórka?
Obojętne. Jeden przystanek. No to wpisuj to.
To chyba było tak.
No.
czterdzieści pięć, czterdzieści dwa.
No, taka starutka, ale zmodernizowana. Czekaj, musisz wejść, bo one się jeszcze będą zasuwały. No. Hop. No ale to przecież co, no to tle mogłabyś chyba sobie sama przeciągnąć.
Ale nie ma nie.
No nie jest jakiś aż taki problem, jest?
Tak.
Nie, no weź ją, przecież no już bez, bez jaj, no przecież na kółkach.
No ale czekaj.
No, przecież na kółkach ją masz, no.
Nawet nie odłożyłam.
Trzeba sobie, o, tutaj jest prąd.
A może się...
Co?
No nic, czekaj, powieszę sobie tu.
Dobrze, trzeba, trzeba poglądnąć. O, tu jest kuchnia, ale śmiesznie, kuchnia jest z balkonem.
No.
I to jest kuchnia z balkonem, a jednak jest siatka. Dobrze, mi się wydawało. Ale popatrz, jednak jest taki malutki.
No ale wyjdziemy se, nie?
Czekaj, na razie to ja sobie tu muszę spoglądnąć. Bo tak zmywarki to nie ma, to wiem. Tutaj są targi, jest patelnia. O! Są brytwanki.
To. Brytwanki. Takie do pieczenia.
Tak, no.
Takie.
W zasadzie to mało jest normalnych garków, a przynajmniej w tej.
Ej, faktycznie ja też mam w domu taką brytwankę.
Ale tutaj jest ich kilka wręcz. Nie, to jest śmietnik. Dobra, tutaj... No, tu są zwykłe takie sztućce. Tu są noże nawet. Ten jest od strawy. Tu są takie rzeczy. Wałek jest. Deska do krojenia, nawet sitko. Tu jak to wygląda? Normalnie. Tylko ciekawe, czy jest gazowy, czy jest elektryczny. Raczej jest elektryczny. A, tutaj jest... No, ale to, czyli, czyli tak naprawdę tak jakby tego nie było.
Jest lekki kurz jakby.
Tak?
No.
No to może jest niezbyt posprzątane. Mm.
Mhm.
Bardziej tak jakby, nie wiem, dawno sprzątano, tak się zdążyło nakurzyć.
Czy tu? Tu. Lodówa. Ale lodówa nie śmierdzi, to ważne. Lód w kostkach. A, kuchenka bez zapalarki jest ta, jest <laughs> zapalniczka.
Aha.
A to co to jest? Nie, to jest taka ozdoba. Łazienka. Nie, łazienka spoko. Lustro duże. Pralka jest. Grzejniczek też jest elektryczny, jakby coś. Z dużym brodzikiem ten. I nawet z możliwością, żeby sobie usiąść pod prysznicem.
Fajnie. Samoleciku.
Dobrze, no ale to mogę wyjść?
Tak.
Najpierw.
Tak.
A tu jest sypialnia. Telewizor. Łóżko, sofa. Też szafy. Elegancko. I jest moskitiera w oknie. Czy nie będą w te groźne zwierzęta wpadały?
O, bo to jest tak zrobione. Ja w ogóle zobaczę, tutaj jest co drugie piętro tylko.
No, dziwnie.
A tak kiedyś się robiło.
A po co?
Taniej.
Mhm.
Jest na półpiętrze i co drugie się zatrzymuje, jakby co druga ta jakby. A tutaj na drugą stronę jestem ciekaw, czy jest wyjście. Jest wyjście, o, czekaj. No to jest zamknięte coś. Albo tu dołem. One niektóre mają na wyjście, wiesz, takie na jakby na dwie strony, niektóre nie mają. Tam widocznie nie ma. Może tam nie ma. Nie ma. To jest jakieś pewnie wejście do piwnicy. Spandex.